Brawl Starsa. Zobaczycie moje konto i jak gram. Dobra, wchodzimy. O, anioły, bo już mam wszystkie postacie diabły. Mam trzydzieści dwa tysiące pięćdziesiąt pucharków. No, takie skinki. Dobra. Co mamy za darmo w sklepie? Patrzymy sobie tu. No nic ciekawego. Uwaga. Dobra. Zagramy sobie może w duo. E, mm, może Rico zagramy. Dobra. A nie, nie na misji, ale są lagi. Dobra. Gramy. Subujcie i łapkujcie, bo wbijamy do stu subów i będę nagrywał z kolegami, z koleżankami. Dobra. No może na jakąś bitkę pójdę. Gdzie wy jesteście? O, tam jest Edgarito Margarito. O nie! Uciekaj, ty moik. Za cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Odradzam się i uwaga. Zabiję. Dobra, ale tu akcja się dzieje. O nie, ten Mike. Nie, co on robi, co on robi, co on robi, co on robi? Nie. Piąte miejsce. Dobra, uwaga, nie gramy w to, bo ja w to nie umiem grać. Zagramy sobie.
O kurde. Już to widzę, że przegram. Dobra, zatrzymałem go. Pyk, pyk. Pyk. O kurde, Edgarito Margarito skoczył na mojego. O, dobra, też mam Edgarda, to mogę to wygrać w sumie. Ale mam jakiegoś słabego go. On ma brąz, więc... Mój też ma chyba... Dobra. O, słodziak. Popłakał się. Ten Mike taki słaby go zabił. Wiedziałem, że to przegram. Jak ja to przegram, widzowie, wszystkie rundy, to nie wiem. Może jeszcze pójdziemy coś innego zagrać. Musimy to zrobić, Boże, jak ja słabo gram w to. Dobra, Shelly Sigmą zagram. No nie no, czemu tak jest dobrze? Piuf, piuf, piuf. Puf, puf i puf. O nie, Edgar, to dawaj tu. Puf, puf. No nie, to są boty.
Jak on tu sk- Oby tu na mnie skoczył. Ja chcę, żeby na mnie skoczył. I ja go potem zabiję. Chodź tu. Nie wiem, ile ma, chyba dwa już. Tam była skrzynka. Dobra, dead. Leży jeden z kibili. O nie, o nie, o nie, o nie, ten mój song tutorial. Jest! Wygrana! W końcu, widzowie. Uwaga, uwaga, uwaga. Oj, długi dropik. Co tam będzie? Co? To było długie, jak nie wiem. Um, może pójdziemy zagrać w Robloxa? Tak, pójdziemy. Mam lagi wielkie. Może w to sobie zagramy? Muhahaha. Mam pięćdziesiąt siedem tysięcy. Już tu grałem w tą mapę, bo ja nie pamiętam już. Bardzo długo gram, ale naprawdę. O, grałem. Dobra, ale ja chcę w jakieś coś, co nie grałem, żeby mi się podobało. No co jest? Ja nie chcę w to grać. Chyba mnie zmuszają. Nie, nie chcę dostać. To sobie zagram, bo siła, siła. Róbcie właśnie siłę, żeby się bić.
O nie, jaki ja słaby. Nawet nie mam twarzy. Dobra, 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 sto moc. Sorry, że tak coś jest na środku ekranu, ale nie wiem, czemu to jest. To was pewnie denerwuje. O, to się zbiera. Wow. Idę pokonać kogoś. O nie, nie umiem. No co jest? What the fuck? Sekunda. O nie, co tu się dzieje? Gdzie ja mam klikać? Gdzie, co jest grane? Co to jest? Mapa. Dziwna. Boże, jak ja wyglądam. Jak typowy gówniarz. Boże, jaki silny. Ja też chcę tak wyglądać. I będę wyglądał. Mam już sześćset siły.
Boże, jeszcze gorzej wyglądam. Dobra, widzowie, naprawdę nie proponuję tej gry. Co ja tu mam w ogóle robić? Patrz, jaki jestem silny, tylko na mnie patrzcie, nie na nich. Dobra, wyścignąłem, widzicie tu u góry? Dobra, uwaga, uwaga, siedem, zero będzie sześćset siły. No nie, no naprawdę, czwarte miejsce. siedemset dwadzieścia dziewięć siły. Które miejsce zająłem? Uwaga. Juhu. Są tu gdzieś jakieś jajka? Co wie? Poszukajcie ze mną jajek jakichś. Czemu ja mam iść za tą szczałką? A, bo mi pokazują jajka. Co? Skam. A nie, bo ja mam pięć. Myślałem, że jeden. Uwaga, co mi wytropi. Wow, dobrze. dwadzieścia procent na niego było. O nie no. My się tu nie słyszymy chyba. Tak. Pecik. To dać dwieście mocy. O ja pierniczę. Ile zrobię? Razy dziewięć. Wow. Sorry, dodać dziewięć. Uwaga, w prezenciku co będzie? Tysiąc siły mogę odblokować nowy. Odblokowałem osiem tysięcy na następny. Robimy to. Boże, jak już wyglądam. To jest głupie, że się tak długo czeka. Lecimy. Gdzie ja jestem, bo ja siebie nie widzę.
Jest! Trzecie miejsce zająłem. Sześć wygranych. Nie, pięć. Czemu ja tam? Co? Zbugowane. Co z... Czwarte miejsce też jest tyle. Założymy sobie peta. Dobra, mamy go. Mamy. To już dwadzieścia dwa zarabiamy. Nie mamy. Nie ma. Dobra, uwaga, uwaga. O Matko Boska, widzowie. siedemnaście, o trzydzieści pięć razy kupuję. Ile następne trzydzieści tysięcy potrzeba. Zbieram na dziesięć tysięcy i robię kolejny wyścig. Albo już pójdę po pięćdziesiąt sekund jest. Tam sobie nawet radę zbierać. O, nawet dwanaście tysięcy chyba dam radę, albo jedenaście. Dobra, dwanaście tysięcy. Nie no. jedenaście i pół tysiąca. Pagabi, robimy. Patrz, jak zapylamy. Wypsi... O Matko Boska. Czyli się tylko typek zajechał. Prawy. Bambik, Esa, easy. Dobra.
Nie no, jeszcze trochę i bym go wyścignął. Znowu. Czwarte miejsce? Dlaczego? X D. Dobra. Czemu ja nie otwieram petów? Zbieram sobie na pięćdziesiąt pucharków, żeby otworzyć lepsze jajko. Co to jest za biedak? Dobra, czternaście tysięcy. Jeszcze pięćset sobie uzbieram. piętnaście tysięcy osiemset. Pa, piętnaście tysięcy. Jest. Nawet piętnaście tysięcy sto pięćdziesiąt osiem. Lecimy, widzowie. Tak już wyścignąłem. Bambik, bambik. Pa, wyścignąłem. Jest, jest, jest. Juhu! dwadzieścia pięć pucharków. Wow, dużo. To strasznie dużo. Wow, znowu. Lecimy, lecimy, lecimy. Hmm. Dobra, zaraz skończymy nagrywankę. I jeszcze pójdziemy dwie, trzy rundki zagrać Brawla i kończymy. Dobra, idziemy zagrać Brawla teraz. Długo nam to zajęło. Oj, oj, oj.
Gramy. Wygrywamy to, widzowie. Nie patrzcie na mój nick. Serii Mona. O kurde. O ja pierniczę. Kurde. Boję się ich. Grajcie kitem i tym, Miko. Ty... Jak on to zrobił? Albo ona. X D. Dobra, ostatnią rundę gram widzowie jednak. Bo muszę kończyć zaraz.
Lecimy! Puf, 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 puf. Zostaw mnie, zostaw mnie. To nie ja. To jestem ty. Oj, oj, oj. I musimy wbić pod tym filmem tysiąc obs... Nie. dwieście subów i sto tysięcy obserwujących. Jak go zabiję, to to robicie. Juhu! No nie, no zabił mnie, prawie go zabiłem. Co? Skąd my mamy już osiem? No, sorry. On ma, ja nie. No i tam to roga, żeby cię nie widzieli, jak się rodzę. Bambik. Ten mój jest. I to totalnym. O kurde. No co, co jest? Dobra, na razie. Tylko otworzę jeszcze, może standropa będzie. Tu. Je, nie, sto kredytów. Dobra. Na razie.